It doesn't normally glow like that. It glows pink.
Take this enormous book and beat Sarek to death with it.
<laughs>
Może sprzeda się.
Słyszeliście ten, co on powiedział? Co ja powiedziałem?
Nie.
No, zabić książką.
Tak.
Że co? Nie, nie czytałem wcale, nie słyszałem, bo za cicho jest.
On mówi, że enormous book
No ta książka jest taka duża, że on chciał zabić kogoś tą książką.
<laughs>
Teraz książka nas zjadła.
Ups. We did it again. <laughs> O, achievement.
Graduated with honors.
graduated with honors.
O, a było tak łatwo, nie?
No to ładnie, mi to się podoba.
Dobra, to jest jakaś książka, tak?
Dobra, jest w książce, tak jak Boguś powiedział.
<laughs> Kurde, ale zajebiste.
To jest. Ale jestem nie tą postacią. Okej, jestem sobą. Jej!
Ha, dziwnie się chodzi.
Ale fajny motyw.
Pontius, Zoya, do you hear me?
Tak.
But we've shared so many adventures together. I am Trine.
Tu są jakieś ten.
Dobra. No, Boguś, na to ostatnie idź.
Like Sarek, I don't have a body.
Na to ostatnie.
But now that we're all here
Dzięki.
Wszystkie zebrane?
together, we can have a little talk.
Tak.
Let's move on.
Let's move on.
This is getting stranger by the minute.
Tam jest coś w lewo.
Tu jest coś.
Bager.
Talking to me?
Bager, cofaj.
Czemu?
Twórz kostkę, a się podczepi jakoś, czy... A może maksymalnie ją do góry ponieść? Albo, aha, okej, dobra.
Trochę dziwnie to wygląda, nie?
No. Oj! <coughs> Okej.
<laughs> To tak to jest, nie zerkacie, gdzie co jest grane, nie skaczecie.
Właśnie to... Popatrzcie, one zostają te kostki tutaj w tym świecie.
No bo to książka, nie? Co narysujesz na stronie, wam jest.
Mhm.
No ale gdzie jest gumka jakaś, co? Albo korektor.
Pamiętam taką grę starą kiedyś grałem, demo.
O, o.
Crying coś tam było. Dość fajne, co się rysowało, to powstawało.
Boguś, walcz, walcz.
Ten ma tarczę, cholera mać, muszę go tyłu go.
Ale zostaw mnie w spokoju.
Oj!
Łoch, ale mi zalagowało.
Da się czy za wysoko?
Za wysoko.
A, fuck.
A jeszcze z drugiej strony jesteś.
To niech Breaken wejdzie w końcu.
Rafał, puść to, co?
<laughs> Pociągnął sobie.
<laughs> Zostaw, to jest moje.
<laughs>
<laughs>
Rafał, ty psujesz tylko rzeczy, co?
Wiem. Się próbuję jakoś...
A, wywalisz to. Rafał, wejdziesz sobie czy nie?
Nie za bardzo.
When you met Sarek, our adversary, you saw only his
Czekaj, ja muszę
Okej, teraz spróbuj.
spirit.
No, chyba teraz będę mógł, okej.
Rany, schody musiałeś mu wybudować.
1,000 years ago, he was alive.
Nie.
His powers.
O kurwa.
<laughs>
Sarek had an unquenchable thirst for power and
Mi się zdawało, czy widziałem po lewej stronie. Nie, czekaj, bo bager leci, bager leci.
Nie, ale tak
W prawo?
he managed to make himself immortal.
Bager, wydawało ci się, że tam jest ten?
His success made him
Droga normalna?
co ja się patrzyłem, jak tutaj dostać się do tego trójkąta do góry i...
unstoppable and unbeaten. Sarek became a threat to every living thing in all the kingdoms,
No nie zwróciłem uwagi. <laughs>
Co to było?
for none could challenge him.
<laughs> Spadłeś.
Się śmiejesz ze mnie, a sam...
And now this powerful, insane
Weź to mi z głowy, no.
Ja chcę na to skoczyć.
sorcerer wants the three of us dead.
Ty, bager, spadłeś.
I'm not too worried. Trine is still on our side.
Oh, she's also in pieces all over the world.
Ja mam z was polewkę.
Czekajcie, bo gdzieś... Gdzie ja jestem? A?
Wskocz na tą kostkę bagera.
No.
No.
Okej, lecimy.
Ale z samej kostki bym nie ten.
<clears throat> Chyba wiem, co czeka na nas.
Czekajcie, puszczę to. Uuuu.
Ej, ale jak ty się tam dostaniesz? Ja się mogę podczepić ewentualnie, ale...
Chwila.
<laughs> To ciągle...
<laughs>
Wow, wow.
Mało. Bager, wskakuj z powrotem.
Czekajcie, bo mi do Windowsa wyskoczyło.
Jej.
Okej, jestem z powrotem. Czemu to do góry nie idzie?
Mhm.
Bo ten, blokuje się ta deska do góry albo na dole.
No, no, ja widzę, tylko co z tym zrobić w takim wypadku? <laughs>
<laughs> Bager, co za poświęcenie.
Aha.
I bager teleportuje się do tyłu.
Co trzeba stanąć tutaj, na tym?
Jej.
Czemu mi to otworzyło samą kostkę? Ja tego nie chciałem.
Wow, wow.
Kuźwa. <laughs> Rafał, ty czemu tutaj przyszedłeś do nas, co?
<laughs> Nudno było samemu.
Tęsknił się? Chwila, ja powoli muszę to podnosić. Tylko że...
Dawaj. Dlaczego wy zeskoczyliście?
No ja jestem tutaj.
Ja spadłem.
Dobra, mogłeś, czekaj, czekaj.
To zrób tu kostkę na dole, ja sobie wskoczę.
A jak tam zrobić tego trina? Tego właściwie trójkąta?
Ten, to stwórz kostkę i doskoczymy po prostu.
Okej, Rafał.
Ale nie tam kostkę. <laughs> No, Rejken, dawaj.
<laughs> Okej, to było dobre.
No, stwórz jeszcze jedną kostkę.
No ja pierdolę. Ty to masz najlepiej, Rafał.
Puszczasz się gdzie tylko możesz.
No. Dobra, czemu nie możemy iść dalej? Okej, idziemy.
W każdej grze się puszczałem, nie? <laughs>
Tam do góry jest właściwie.
To...
O, o.
Dobra, to ja się zajmę eksterminacją, a Rafał niech to pozbiera.
Rafał, może ty? <laughs> Dobra, walić ciebie, Rafał.
<laughs>
<laughs> Czekaj na ciebie, to sam to zrobię.
Teraz Rejken, Bager, przyciągnij je tutaj.
Chyba za wysoko.
<laughs>
To są jakieś drzwi chyba, czy nie?
Drzwi, no. Tak samo się zdaje. Może nie?
Ale nie, idziemy na dół w takim razie.
Niby są, ale jakie...
Wiecie, tą linię ja bym mógł rozwalić tutaj.
Mogę się rozwal to?
Chyba.
To nas blokuje.
Nic nie blokuje.
Udało się, okej. Ej, ja... To zaraz się coś stanie z tym.
Coś popuści, puści.
O co tutaj chodzi? Ja się
To
Nic, idziemy dalej.
bezpiecznie.
jest jakaś katapulta. A nie, czy schody? To są schody. Tylko to jest dziura w schodach.
Ja już tu byłem.
Okej, to cześć.
Udało mi się wskoczyć.
O nie, koście trupy.
Gdzie?
Mój instynkt to ucieczka. Dzięki Bogu.
Jej.
Kostki tworzę, ty rozwalasz wszystko.
<laughs> Dobrze zamiatasz, ci powiem.
<laughs>
<laughs> Znowu coś spadło różowego. No niech ta kostka się ode mnie odczepi, no.
Dobra, lecimy dalej. Macie tam coś?
Bager, wejść do góry?
No próbuję jeszcze tam są trajny.
Czekaj, bo nie lubię tej perspektywy, bo czasami nie mogę.
Tam na samej górze jeszcze jest.
No ale nie mogę tam doskoczyć, no.
No jak nie możesz? Wystarczy chcieć.
Ej! <laughs> Szkoda, że ten, pchnąłeś tam mocno tą kostkę.
Ty masz tarczę, więc się cicho, kurde.
Ja mam tarczę, ty się cicho.
A da się to przesunąć jakoś? Co się wcześniej przesuwało? Wy to przesuwaliście, czy nie?
Ja przesunąłem coś ten. Bager, o, okej.
Zgarnąłem.
Okej, gdzie cześć? Tutaj dołem?
Chyba, nie?
Ta. Już tu pozbierałem wcześniej.
Chyba.
Oj! Wo, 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 wo!
<laughs> Zawracamy.
<laughs>
Ktoś jest za ciężki, panowie. O, o. <laughs> To mi na głowę spadło.
Dobra, tutaj... Nie! Ja pierdolę, na główkę to wziąłem.
Ha.
<laughs> Bager, dawaj, podaj piłkę.
Bager jak się schował.
<laughs> O! Dobra, to ja...
Ej. <laughs>
<laughs>
Dzięki, bager, zabiłeś mnie.
A, nie ma, Rafa cię zaraz ożywi. <laughs> Okej, jak ja mam teraz tutaj... O Jezus Maria.
Aj, mnie ten. Pomyliłem postacie.
Ma ktoś jakiś plan, jakby tam wejść?
Teraz musimy chyba zejść tam na dół, gdzie stałeś przed chwilą.
Zginąłem.
<laughs>
Weź Bartek, stwórz kostkę i mi tam połóż, żebyś mógł.
Widzieliście to?
Ale nie, tam dalej. Dałbyś radę?
No ale tak, to ty przejdziesz, a my, Rafał?
No nie wiem, myślisz, że się martwię was? <laughs>
<laughs>
Kuźwa, no. Pieprzona perspektywa. Czekaj, jeszcze. No mogłem. 2 minuty próbowałem tą kostkę postawić tam, a on strzelił w to. No i tak, Rafał, ty już jesteś. A... <laughs> Teraz, zobacz, jaki on jest cham, kurde. Się mnie czepia, że go zabiłem.
O, widzicie?
O!
O!
Ktoś coś rozwalił, ale okej.
Dobra, idziemy.
To ja to rozwaliłem, jestem genialny. Czekajcie, coś wam pokażę.
Przypadek. <laughs> Ej!
Ej! <laughs> Rafała prawie zabiłeś.
Ups.
Oj, to się zmieniło. Uwaga, kolce.
Uwaga, kolce.
<laughs> Z autopsji. To trzeba przeciąć może jakoś, czy nie? Ło, okej.
Jak się schodzi w dół? Aha, okej. Zrób tu kostkę, bager, mi pod nogami gdzieś.
No to trzymam, ale... Kładźcie tam jeszcze jedną kostkę sobie i...
Okej, dzięki, jestem.
<laughs>
Bierzesz.
Wciągnąłem cię, boogie.
Do góry jest jeden.
Gdzie? Tam po lewej, tak?
Na górze jest, no. Tylko nie wiem, jakby tam wleźć.
Tam się chyba nie da wejść, bo jest chyba nie mogę strzelić.
A nie da się tego jakoś rozwalić młotem? Żeby to nie zapadło?
Tutaj z prawej.
Ło!
Ej, temu co się dzieje?
Głowa lata.
Stracił głowę. Ma niestrawność.
Ło, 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 ło.
<laughs>
Chyba to wkurzyłem.
Chyba to w głowę.
Dobra, jestem na nim.
Skakuj.
Okej. I gdzie dalej?
Głowa wróciła na miejsce. O, okej, lecimy w prawo.
Tutaj trzeba... Aha. O, co się stało? Ej, sorry.
Gdzie wy jesteście?
Nie, ja jestem z prawej.
Tam jest trine jakiś.
Tylko mi się tam nie udało wejść, boogie. O, czekaj, to się rozwaliło.
No, znowu ja wam ratuję skórę.
Ty masz taką postać fajną, no.
<clears throat>
Weszliście wszyscy?
Bager został.
Ej, on tam weź.
Czekaj.
Normalnie, podskocz na dół. <laughs>
A nie, teraz boogie musisz jeszcze raz to rozwalić. Weź te uderzenie ten, podskocz i swoją masą. Albo się zabijcie.
A, chyba zepsułeś to.
Ja zepsułem?
Chyba ten koleś.
No bo nie działa.
Widzisz? <laughs>
Może ci się zabić?
Mogę dać się przygnieść przez to albo coś.
<laughs> Wiesz co, chyba ten koleś musi to rozwalić.
No i idźcie, idź. Kurde, nie udało mi się.
No gdzie mam iść?
Było przed chwilą na dole.
Nie.
Bager, w prawo idź.
Nie da się. U mnie jest ciągle podniesione.
No mnie też jest to poniesione, ja nie mogę tam wejść.
Boguś, jakbyś spróbował nie od prawej, tylko od lewej strony to trzasnąć.
Teraz, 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 teraz.
Ale to ciągle jest o, teraz jest.
No.
Okej. Okay. Było gorąco.
O, tutaj coś mi tu się zdaje, że to się...
Oj, <laughs> o kurde! Prawie spadłem.
Jej. O! <laughs>
Dobra, jesteśmy.
Dobra, udało się. Co tam jest?
O! <laughs> Bager! Co ty kombinujesz?
Nie wiem.
Tu na dole już nie ma nic, tak?
Klikam.
<coughs> Da się w prawo?
Okej, idziemy w prawo.
My w tej książce jesteśmy ciągle, czy jak?
O,
No tak. A gdzie wy jesteście? Bo ja was nie widzę, ale słyszę jakieś dziwne głosy.
o, ja zabiję.
O.
Aha, tu.
Chyba mnie zabiło.
Mhm. Prawdopodobnie, bager.
Ale gdzie ja jestem? Okej, to drugiej
Z
Lecisz w prawo.
jestem.
prawej strony.
Super. Bogi się musisz przeskoczyć w takim razie na swojej tarczy.
Ja się nie widzę.
Za kostką jesteś.
Dobra, ja już nie żyję.
Zginąłeś właśnie. Rafał, jesteś ostatnią nadzieją.
O tak, tylko ja nie mam się do czego podczepić, cholera mać.
No nie, wskocz na te kostki, staraj się przeskoczyć może.
Tak.
Z rozbiegu albo coś.
Czy mi się zdaje, czy ona biega po ścianie?
No? Kurde, jak Trinity.
Tylko kurde... Pewnie nie będę mógł tutaj tego zrobić. <laughs> Nie wiem jak...
No, prawie ci wyszło. No.
To był przypadek, że tam trafiłem.
300 styl.
What, the heroes die halfway? That makes no sense.
Ja.
Waiting for the horse to decide.
Me.
An unusual library book captivated more than just the hero's attention.
Horse is a lazy, lazy bitch.
The tome, entitled The Chronicles of the Guardian, contained the
Klikać tam. Kto jest szybki w
No nic nie mogę kliknąć.
memoirs of a dark magician who had lived long ago.
klikaniu? A czekaj. Aha.
Okej, jestem.
Czy ja jestem nie tą postacią.
Ja też.
<laughs> Dlatego się zabiłem.
Okej.
<laughs> Bager?
Gdzie ty jesteś?
No z tyłu, miałem nadzieję, że mi stworzysz kostkę, że będę mógł się podnieść jakoś.
<laughs> Ale musisz wchodzić tak wysoko.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Jestem na dole! Jestem na dole. Stwórz kostkę koło siebie.
No nie rozumiem, jak to jesteś na dole?
Przepraszam, Boguś, ty go widzisz?
Nie.
Jestem tam, gdzie są kolce. Tam, gdzie są kolce.
A faktycznie jest!
<laughs>
Ja pierdolę, ty się wtopiłeś w tło, Rafał, naprawdę nie było cię widać.
Ja?
Co ja na to poradzę? Oj, kurde.
<laughs>
<laughs>
To był przypadek, ja?
To masz zajebisty timing, Rafał, no.
<laughs>
Nie ma jak mnie zabić.
Uratowałem cię. Czekaj, boogie to może da się obciąć. Coś popsułeś.
Nic nie popsułem, to ja wszystko tutaj ratuję.
Jakieś trybiki się włączyły. <clears throat>
Dobra, lecimy dalej. Teraz trzeba tak z pomyślunkiem, panowie, z pomyślunkiem.
No Boguś, wszystko już jest zrobione, wystarczy skoczyć.
Okej.
<laughs>
No, mówiłem z pomyślunkiem.
Okay. <laughs> Sobie dam kostkę.
<laughs>
Zobaczmy jakiś... Gdzie dalej?
No one could kill Sark.
Ej, tu jest jakiś ten, wojownik.
He had enchanted his heart so that he would live forever.
Trafiliśmy do książki.
Chyba się zacięło coś. Stanie chapter.
Unfortunately, it is not
O-o.
O!
so easy.
O-o.
You see, Sark hid his heart.
Nie! On miał z nas uratować.
In fact, he concealed it so well that 1,000 heroes in 1,000 years
In fact, he can... Coś tam.
Concealed.
haven't been able to find it.
It's so well that something.
This sounds like the world's most challenging treasure.
This sounds like the words.
Something like that.
Most challenging treasure.
Though I wouldn't expect to find a heart of gold.
Ha something like that. But I won't.
Czemu tylko to ja jestem? A, okej, wróciliście. Rafał, gdzie ty jesteś?
Jestem.
A, okej, już jesteś.
Jeszcze nie zginąłem, więc spoko, Bartek.
Ja bym tutaj wejść na to. No ja pierdolę, Boguś mi rozwalił kostkę, oczywiście.
No, straszne. Uratowałem ci życie przy okazji, zauważyłeś? <laughs> Wow!
Okej, idziemy.
Jak zawsze, jeden wielki bajzer. A wiecie?
Uwaga, zjadające bramy.
Wiecie, to wszystkie muszą zjechać na dół. Żeby ten, o.
Aha, trzeba to obrócić, tak?
Wszystkie muszą zjechać na dół.
No ale jak to zrobić?
Ja się mogę podczepić pod jedną, powiedzmy.
Dobra.
Ja, okej, ale... Możesz to zablokować?
Przeszedłem. <laughs> Ja przeszedłem, ale...
To weź teraz połóż.
Nie mogę cofnąć bardziej.
Boogie, weź na to środkowe wskocz.
O.
A może ja spróbuję zatrzymać to jak to się podniesie.
Gdzie kuźwa ta kostka głupia jest?
Boguś, co ty kombinujesz? I tu... <laughs> I teraz czekaj, czekaj, ja ci poczekaj, czekaj.
Musi to być troszeczkę...
Aha, bo to jest za ciężki.
No.
Aha, dobra.
A spróbujcie tę pierwszą od prawej podnieść. Czy ja mogę zablokować ją? Okej.
Dawaj, szybko, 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 szybko.
Oj, chwilę, poczekajcie. Prawie mi się udało.
<laughs> Żartuję.
Nie.
<laughs> Wiedziałem, że się nie uda.
Nie zdążyłem. Spróbujcie jeszcze raz. I tutaj tą kostkę.
Nie jesteś w stanie tego wsadzić, nie tej kostki, Bartek.
A teraz tą pierwszą. Nie da się, no. Porwało mi moją kostkę. <laughs> Nie da się, kurde. <laughs>
A Boguś, ty tarczą byś mógł to zablokować?
Chyba za dużo.
<laughs>
Próbowałem kostkę przesunąć i wypadłem za planszę. Gdzie ja jestem w takim razie?
A to są jakieś ten, drewno, czy tego by się nie dało jakoś...
Nie.
A ta dziura w środku? Może jakiś teleport, boogie?
Spróbuj. <laughs>
<laughs> Jeśli tu nie mam czego złapać.
Ściągnij mi to jedno na górę, na dół.
Wiecie co, panowie, zamieńcie się w czarodziej, niech każdy postawi na jednym poklocku i ten może zdąży się dobyć, co?
Jak to się kręci, przeniesiesz, Bartek?
Ciężko, musisz myszką kliknąć prawym.
Aha.
Okej, i szybko biec.
<laughs>